Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi To Pasi. Dzisiaj zapraszam nas na film Denko, który bardzo Wy lubicie, a tak samo bardzo lubi go mój mąż, ponieważ tylko zerknie pod zlew i już mówi: nagrywaś Denko, bo tyle śmieci nam się uzbierało, także myślę, że i on będzie zadowolony, że trochę rzeczy się pojemników pustych pozbędziemy i Wy będziecie zadowoleni, że zrecenzuję Wam kosmetyki, które zużyłam na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. To co? Zaczynamy, zapraszam do oglądania. Siata jak zawsze duża, także tego troszeczkę się uzbierało, chociaż wiadomo, niektóre rzeczy są bardziej gabarytowe. Zaczynamy sobie po kolei, jak wiecie, kosmetyki, ale też chemia. I pierwsza rzecz, która tutaj gdzieś mi się obiła o oczy na wierzchu, jest to doktor Beckmann, chusteczki aktywnie wybielające. Ja tych chusteczek używam na przestrzeni właśnie kilku ostatnich miesięcy, testowałam zarówno białe, jak i czarne. Czarne jeszcze mi zostały, białe już zużyłam i muszę powiedzieć tak, szału nie ma. Ogółem lubię tę firmę, uważam, że mają świetny odplamiacz, mieli świetne, dalej mają mydełko, tylko już go nie kupuję. Ja odkąd poznałam ten odplamiacz taki w kulce, w rolonie i bardzo go lubię. Czarne chusteczki bardzo fajnie się u mnie sprawdziły, jeżeli chodzi o odratowanie moich ciemnych jeansów, czarnych jeansów, na których zrobiły się takie smugi, bo przez przypadek raz je włożyłam do suszarki bębnowej i to wystarczyło. Rolka na ten temat powstała u mnie na Instagramie, także tam serdecznie Was zapraszam do obserwacji profilu. Natomiast jeżeli chodzi o białe, działają, jeżeli chodzi o koszulki, mm, takie właśnie takie t-shirty, ok, to nie jest tak, że to w ogóle nie działa, ale mimo wszystko dla mnie takim najlepszym tipem na białe pranie, szczególnie skarpet, to nie są żadne chusteczki, tylko oldschoolowy kwasek cytrynowy, soda odczyszczona. Dziękuję, do widzenia, to się najlepiej sprawdza. Lecimy sobie dalej. Coś, bez czego nie ma denka, więc po prostu nuda, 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 nuda. Plasterki Cosrx, więc odhaczmy sobie to od razu na początku denka, żeby potem już Wam nie przynudzać, bo jak oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że ja te plastry po prostu zjadam, można powiedzieć jak witaminki. Dzisiaj też mam jeden z tych plastrów na sobie, bo niestety zrobił mi się taki niefajny mm, nieprzyjaciel na szyi. I tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć opakowań, no same możecie zobaczyć, to jest produkt, do którego ja notorycznie wracam. Recenzja jego na, na moim profilu też jest, zarówno tutaj na YouTube, jak i na Instagramie. Plasterki, które mają taką moc, że wysywa, wysysają Wam wszystko co najgorsze z nieprzyjaciela, po prostu z sywka. I dzięki temu Wy tego nie wyciskacie, nie dłubiecie w tym, nic tam nie robicie, nie rozprzestrzeniacie tych bakterii, także serdecznie Wam Polecam niezmiennie. Wiecie co, patrzę sobie za żelami do twarzy, ale chyba mam tylko ten jeden, ale za to taki, że musicie go mieć. E, mianowicie, jak mnie dłużej oglądacie, to wiecie, że e, płyny micelarne tej firmy bardzo lubię, kremy też mi się sprawdziły, S P F mi się sprawdził i podobnie jest z żelami. Firma Lirene, naprawdę bardzo lubię. Tutaj mamy tą odnogę Power of Plants. E, miałam ich żel, dwa zakupiłam e, właśnie na jakiejś promocji. Jeden pierwszy to ten Rose, e, kojący notabene, kojący żel myjący, a drugi, z którego aktualnie korzystam, Almond. Oba świetne, natomiast ten to była taka rewelacja, jak widać bardzo mocne zużycie. Starczył mi na długo, to są takiego typu żele, które u mnie żel standardowo to jest jakieś trzy miesiące. Myślę, że z nich korzystałam dłużej. Naprawdę bardzo wydajne produkty, delikatne, ale skuteczne, nie podrażniające, nie ściągające tej buzi. Ładny zapach, trochę się go bałam, ponieważ ja z tymi kosmetykami e, różanymi, pomimo cery naczynkowej, która je lubi, to moje nozdrza nie zawsze, natomiast tutaj nie miałam takiego nieprzyjemnego zapachu, jeżeli wiecie, o czym mówię. Serdecznie Wam polecam, bardzo dobry produkt, do którego na pewno jeszcze nie raz będę wracać. A skoro o oczyszczaniu buzi mowa, to widzę, że chyba mam dwa, nie więcej, tego zawsze więcej idzie niż żeli, w tym samym okresie, że tak powiem, płyny micelarne, które chcę Wam polecić. Oba się u mnie sprawdziły, naprawdę dobrze. Pierwszy to znowu firma Lirene i znowu mamy Power of Plants, natomiast tu jest ta wersja Aloe. Nawilżający płyn micelarny do każdego typu cery, z kwasem bodajże też hialuronowym, w dziewięćdziesięciu sześciu procentach naturalne składniki. Bardzo, bardzo dobry, fajnie, że duża pojemność, czterysta. Dobrze się u mnie sprawdził, nie ściągał buzi, zmywał makijaż zarówno twarzy, jak i oczu, jakieś tusze, cienie. Naprawdę bardzo fajny produkt, mogę Wam polecić. Twarz nie była zaczerwieniona, oczy nie szczypały, a ja na to też mocno zwracam uwagę. A drugi, i to już kiedyś miałam żel z tej samej serii, tym razem jest to płyn micelarny, jest to Tołpa. Naprawdę ja firmę Tołpa zaczęłam odkrywać dopiero chyba z rok, może dwa lata temu, jakieś ich kosmetyki i od tego czasu naprawdę nie miałam chyba kosmetyku od nich, który by mi się nie sprawdził, a przeważnie celuję właśnie w żele czy płyny micelarne. I tu mamy Tołpa Thermo Face Sebio. Normalizujący płyn micelarny do mycia twarzy i oczu. Nowa formuła, e, przebadany alergologicznie, trudne słowo. E, codziennie zapobiega niedoskonałościom. Bardzo fajny produkt. Miałam też z tej serii, wydaje mi się, że z tej samej żel, również był świetny, tam było chyba tylko dziesięć składników. E, fajne, naprawdę, znowu powtórzę się to, to samo. Nawilżenie, brak ściągnięcia, brak zaczerwienienia, skutecznie usuwa makijaż oczu, twarzy, ust. Nie mam się do czego przyczepić, naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o pojemność też czterysta mililitrów, pomimo że jest inna butelka, wydawałoby się, że mniejsza, to pojemność mamy taką samą. Cenowo na jakichś promocjach to one naprawdę podobnie wychodzą. Oba Wam serdecznie polecam. I na chwilę robimy przerwę w kąciku kosmetycznym i przejdziemy do czegoś z atomizerem, ale bodajże nie jest to tonik do twarzy, <laughs> tylko jest to produkt do sprzątania. Ja już kiedyś Wam mówiłam o tych produktów z Lidla i dalej podtrzymuję, że bardzo je lubię. Kupuję też Zielko, kupowałam też jakichś innych firm, wcześniej jeszcze Jołpa, też były spoko, natomiast tutaj łatwość, my w Lidlu robimy codziennie zakupy, więc po prostu wie, wiecie, chwytamy i fajnie nam się to sprawdza. Pure Home od W pięć. Czyszczę kuchnię, jestem eko, bazylia, mandarynka. Zawsze kupuję ten, ponieważ kilka razy, no czyli nie zawsze, zdarzało mi się kupić tą porzeczkę. Nie przepadam za tym zapachem, natomiast tutaj ta mandarynka z bazylią jak najbardziej mi odpowiada. Duża pojemność butli, wydajne, skutecznie usuwa brud. Używam głównie właśnie do kuchni, do płyty, do blatów, do szafek, do stołu. Co mi się nawinie, to czyszczę. Tylko nie dzieci. Do dzieci używam wody. Przede wszystkim. I mydła. Skoro już jesteśmy przy temacie dzieci, gdzieś tam nam to tak wyszło, to jeszcze polecę Wam coś, co moje dzieci ubóstwiają, może nie co kąpiel, ale tam co którąś. Wszystkie jakieś takie dodatki do kąpieli, w sensie jakieś sole, kule, tego typu kwestie. I coś, co nie kosztuje miliona monet, a działa lepiej niż niekiedy te droższe rzeczy, to jest z Isany. I tutaj akurat dostałam taką próbkę przy okazji w Rossmannie Bella Disney Princess. Rossmanowskie właśnie z Isany. Nie wiem, to są dziwne jakieś nazwy, kryształki, po prostu takie kryształki, pokażę Wam tutaj e, to opakowanie. Bardzo fajne, zostawia kolor, e, jest moc, tutaj chyba to było w kolorze żółtym, tak jak wydaje mi się suknia Belli. Fajnie barwi tę wodę, ładnie pachnie, nie podrażnia skóry, przynajmniej moich dzieci, a czasami wiecie, one też nie jest tak, że nie mają w ogóle wrażliwej skóry i wszystko mogą używać, także serdecznie Wam polecam. Jest tanie, na jeden raz, też nie musicie tego jakoś przechowywać nie wiadomo gdzie, wiecie, w czeluściach łazienki, gdzie zawsze miejsce się przydaje, także od siebie daję okejkę. I przejdziemy sobie tak płynnie do tematu włosowego, bo widzę, że tutaj kilka propozycji dla Was mam, kilka kosmetyków. Zacznę od tego początku oczyszczania, czyli coś, co staram się robić i przez długi czas robiłam. Teraz wracam do tego nawyku, do korzystania raz w tygodniu, peelingi skóry głowy. Jak mówię peeling, skóra głowy, do tego macie Basia. To ci, co mnie oglądają, to na pewno już wiedzą, co polecę. BANDI po raz milionowy. Nie wiem, która to jest moja butelka, nie policzę na palcach jednej ręki, nie jestem przekonana, czy policzę, policzę na palcach dwóch rąk.
Używam naprawdę od lat, kilku dobrych lat, cały czas tego produktu i najlepiej mi się sprawdza. Zdarzyło mi się go zdradzić z czymś innym, ale miłości tam nie było. Czyli tutaj mamy BANDI Professional Tricho Aesthetic, Tricho Peeling, oczyszczający do skóry głowy. Dla mnie ten produkt, nie ostrzy nam, jest najlepszy, fajnie, estetycznie zapakowany, sami sobie tą pipetę budujemy, wkładamy. Sama ta aplikacja, że z pipety na dłoń i na przedziałki, żelowa konsystencja, ono od razu Wam tak nie spływa po całej głowie, a z drugiej strony też nie jest za gęsty, że ciężko jest go rozprowadzić, nie ma żadnych granulek, czego ja nie lubię, nie ma lepkości. Bardzo fajny, robi efekt volume, fajnie unosi te włosy, pięknie tą skórę oczyszcza. Także serdecznie polecam. sto mililitrów pojemność, naprawdę nawet na Allegro dostaniecie w bardzo fajnej cenie. Kiedy jesteśmy przy oczyszczaniu, to szampon. Jeżeli chodzi o szampony, coś co bardzo mi się sprawdziło i nie wiem czemu wcześniej Wam tego nie poleciłam. Często z tej firmy miałam już różne odżywki, szampony chyba też. Alterra, czyli znowu to jest firma, tak jak już wcześniej pisana, Rossmannowska i tutaj mamy szampon do włosów bio kwiat pomarańczy, bez silikonów, intensywna piana dla każdego rodzaju skóry. Ze wszystkim tutaj się zgadzam, przepięknie pachnie. Obecnie z tej samej serii używam chyba hibiskusa, bo kupiłam, bo ten tak mi się fajnie sprawdził, natomiast ten był lepszy zapachowo, dużo bardziej mi się jeszcze podobał. Natomiast działanie mają dokładnie takie samo. Oczyszczenie, stosuję ten szampon jako pierwszy krok mycia skóry głowy, bo to robię tak samo jak z twarzą, dwuetapowo, najpierw właśnie szampon oczyszczający, potem nawilżający, bo mam mieszaną skórę głowy. Także jako pierwszy jest ten, pięknie oczyszcza, ale też nie plącze mocno tych włosów. Na pewno te włosy nie są takie piszczące, bo czasami tak mamy, że te włosy są takie szorstkie. Tutaj tego efektu nie ma. Wszystko oczyszczone, piana duża się robi, łatwo się aplikuje, wydajny, gęsty. Serdecznie polecam i pięknie pachnie. Ok, i ostatni już element, jeżeli chodzi o dbanie o włosy, to może nie w tym momencie i nie wiem, czy teraz wrócę do tego produktu, ponieważ włosy mam krótsze, natomiast jeżeli tylko miałam je dłuższe, naprawdę rewelacja, mianowicie odżywki. Na dany moment używam tylko odżywek do bez spłukiwania, tak, takich w atomizerze, do psikania już po umytych włosach, tak, przed suszeniem. Natomiast jeżeli miałabym Wam polecić tylko jedną maskę do włosów niskoporowatych, do włosów, które się łatwo obciążają, maskę taką gęstą na właśnie, wiecie, do końcówki włosów, to poleciłabym Wam tę. Ona jest genialna, tutaj mamy Trust My Sister i jak najbardziej ja im ufam. Emolientowa odżywka do włosów. Rewelacja, duża pojemność, ja tą odżywkę naprawdę bardzo długo z niej korzystałam. Tutaj już praktycznie, to znaczy nie, no już jest dotknęła wyskrobana, jakieś zostały resztki.
Pięknie pachnie, właśnie nie obciążała tych włosów, one były miękkie, one były gładkie, e, pięknie się rozczesywały, były odżywione. Także dla takich włosów, jeżeli macie, tak jak ja, mm, dużo tych włosów, ale one są cienkie, e, łatwo się, wiecie, robią się oklapłe, to serdecznie tę odżywkę Wam polecałam, jeżeli chcecie, żeby te włosy były właśnie odżywione, odżywione, nakarmione dobrociami, to emolienty jak najbardziej i Trust My Sister też się tutaj poleca. Widzę, że pielęgnacji nie mam tu już dużo, ale jednak troszkę się tego nabrało. Dwa kremy z S P F-em, które również zużyłam w ostatnim czasie. Jeżeli chodzi o filmy z S P F-ami, to tutaj gdzieś pokażę Wam odnośnik do moich recenzji. Pojawiło się już kilka, staram się zbierać dla Was więcej takich kremów, minimum trzy, i robić takie zbiorcze recenzje. Porównuję ich wykończenie, konsystencję, czy się sprawdzają pod makijażem, czy bielą, no, różne kwestie zapachowe, szczypanie w oczy i tak dalej, więc zapraszam do tych filmów. Tych dwóch jeszcze nie podsumowałam, więc to podsumowanie na pewno się pojawi w najbliższym czasie, także nie chcę tutaj za dużo zdradzać. Natomiast oba kremy się u mnie sprawdziły, tak mówiąc krótko. Jedno to jest firma S E M, właśnie ciężko powiedzieć, to jest koreański filtr, który po prostu wpisałam, filtr S P F pięćdziesiąt na internecie, na Allegro, szukałam jakiegoś w dobrej cenie, wyskoczył mi i się okazuje, że teraz robi się nim głośniej. Taki żółciutki, żółciutkie opakowanie, chociaż to też jest żółte. I tutaj mamy P A i cztery plusiki. Ja koreańskie filtry bardzo lubię, a ten naprawdę rewelacyjnie mi się sprawdzał, także serdecznie Wam polecam. A druga rzecz, może mniej dostępna, to jest to Oriflame, ale jeżeli znacie konsultantów bądź jesteście konsultantkami, to nie będziecie miały kłopotu z zakupem. Miałam już od nich kiedyś S P F, ale jakiś inny i z niego nie byłam zadowolona. Natomiast z tego jak najbardziej. I tutaj mamy Multi Protection U V Day Shield S P F pięćdziesiąt. Bardzo dobry S P F, fajny w podróży, chociaż tutaj jeżeli chodzi o pojemność, to nie jest ona duża, bo mamy nieostrze, no. Bo mamy tylko trzydzieści mililitrów. Natomiast jeżeli chodzi o ten, no tutaj nie widzę niestety pojemności, ale z tego co pamiętam to było pięćdziesiąt mililitrów. Dwie ochronne pomadki do ust, ale nad tym myślę, że za długo się rozwodzić nie będę. Pierwsza, znowu mi nie ostrzy, to oczywiście Nivea, wielokrotnie Hydrating chyba, o ile dobrze pamiętam, Hydrocare. Korzystałam, spoko, taki zwyklak. A druga na przetestowanie, dla mnie nowość So Me, Lip Balm Natural, bardzo fajna, chociaż ona dosyć szybko, ta konsystencja się robiła taka, no niepłynna, ale trochę się topiła przy upałach. Natomiast sama pomadka jak najbardziej ok. A skoro już mówimy o ustach i tutaj o dbałość o te usta, jeżeli są przesuszone, to coś, co zawsze u mnie działa na co dzień, ale co ma mocniejszy, że tak powiem, wyraz i bardziej, bardziej działa, tak, niż takie standardowe pomadki, to jest to Retimax tysiąc pięćset, ta maść z witaminą A, maść ochronna. Najlepiej mi się sprawdza właśnie na usta, na przesuszone partie ciała, natomiast no u mnie głównie, tak, to dotyczy się ust. Serdecznie Wam pomaca, po, pomacam?
Serdecznie Wam polecam. Nie wiem, co z macaniem mi się skojarzyło, ale nieważne. Za dużo czasu spędzam z moim mężem. W każdym razie serdecznie Wam polecam. E, jedyne co, to one przed pomadkami, tak, ta maść nie do końca, no bo wtedy ta pomadka by się Wam rozlała, ale na noc czy w ciągu dnia, jak nie macie w makijażu, przynajmniej na ustach, to Wam polecam. Do tego produktu wracam regularnie, non-stop. Zużywam, kupuję, zużywam, kupuję, zużywam, kupuję i tak w kółeczko. Próbeczkę jedną znalazłam, ale stwierdziłam, że też o tym Wam opowiem, żeby mieć tutaj gdzieś, wiecie, w czeluściach internetu samej móc to znaleźć, bo zaciekawiło mnie, żeby kupić pełnometrażowe, tak? Pełnowymiarowe opakowanie, metrażowe może być mieszkanie. E, Supreme Lab to mamy Bielenda Professional, specjalistyczny krem normalizujący, nawilżający z bakuchiolem. Naprawdę bardzo fajny, to jest ta zielona seria. Bardzo fajnie się u mnie sprawdził. Z tego co pamiętam, to ja tej próbki miałam chyba ich kilka, tylko wcześniej się wyrzuciłam, zostawiłam tylko jedną, żeby Wam pokazać. Bodajże gdzieś dostałam chyba z pięć takich próbeczek, trzy, cztery, no coś w ten deseń i każdego dnia sobie używałam na raz. Naprawdę bardzo fajny produkt. Skóra, pamiętam, że była taka nawilżona, elastyczna. No, bakuchiol, wiecie, to jest zamiennik, tak, naturalny zamiennik retinolu, także też warto go mieć w swojej e, pielęgnacji. Naprawdę już dwa ostatnie kosmetyki, jeżeli chodzi o pielęgnację. Najpierw coś, o czym będzie krócej, bo już o tym też bębniłam wiele razy, więc nie widzę powodu, żeby się rozwodzić. E, to jest seria Acne Rose. Jeżeli tak jak ja macie trądzik różowaty, macie cerę właśnie ogólnie wrażliwą, problematyczną, serdecznie Wam tą linię polecam. Tak samo jeżeli macie cerę naczynkową. Ja z tej serii Acne Rose miałam współpracę, więc z jedną drogerią i wtedy używałam całej serii, a później z podkulonym ogonem sama wróciłam i dwa kremy kupiłam, nawet nie czuję, kiedy rymuję, między innymi Morning Cream, ale też Night Past. Night Past jeszcze mam, Morning Cream wykończyłam. Bardzo fajny krem z kwasem azelainowym, także serdecznie Wam polecam. Tutaj jak odkręcimy, nic nie ma. Jedyne co, ten kremik dzienny szybciej mi się zużywa niż ta pasta na noc, no ale to pewnie też z uwagi na konsystencję, że ta pasta jest taka bardzo, wiecie, zbita, a ten krem był trochę lżejszy, więc szybciej gdzieś jego wykończenie można zauważyć, ale serdecznie Wam polecam, bo efekty widzę. I ostatni gagatek z pielęgnacji to firma, którą też poznałam jakiś rok albo dwa lata temu i naprawdę polubiłam, firma Yasumi i tutaj mamy nawilżający krem, mianowicie głęb-, krem głęboko nawilżający, nawilżenie, regeneracja, łagodzenie podrażnień, ze wszystkim się zgadzam. Bardzo fajny kremik, którego używałam na noc, często właśnie tak zamiennie zamiast tego Night Past, albo jak jeszcze go nie miałam, to wtedy korzystałam tego, z tego kremu. Wydajny, szybko się wchłaniał, taki bardzo, powiedziałabym, zapach neutralny, raczej tutaj go nie ma. Fajne opakowanie airless, olej z kiełków pszenicy, także coś podobnego też znajdziecie z BANDI i kiedyś to miałam i tamten krem też bardzo lubiłam. Natomiast do tego myślę, że też jeszcze nie raz wrócę. Na dzień dla suchej skóry myślę, że też mógłby się sprawdzić, natomiast ja kiedy używam, wiecie, S P F-ów całorocznie, To już jakoś tak nie daje za dużo na tą twarz, natomiast na wieczór lubię taki mocniejszy zastrzyk nawilżenia i tutaj była i ta sprężystość, i nawilżenie, nawodnienie e, i takie ukojenie tej skóry, także naprawdę mogę Wam e, polecić bardzo fajny krem. Na koniec zostały nam już tylko kosmetyki kolorowe i może zacznę od tego, który wywołał niemałą burzę na internecie, mianowicie na Instagramie i wiele osób przestraszyłam, bo jest to produkt, który z Denko, którego zrobiłam Denko, bo bardzo lubiłam. Natomiast Denko jest dlatego, że on mi spadł, a mowa tutaj o rozświetlaczu. Natomiast jak pokazałam go na Instagramie, to taki fun fact, e, że mi się rozbił i z daleka było, tak jak teraz, zdjęcie czy tam filmik, to dużo osób myślało, że to jest pająk. I że ja się po prostu wystraszyłam i dlatego upuściłam to z rąk. A tu, moi drodzy, mamy grafikę kwiatka. <laughs> Taką śmieszną. Ale firma Catrice powinna ją przemyśleć, bo faktycznie z daleka to wygląda jak pająk. E, także taka to ciekawostka. Jeżeli chodzi o odcień, bo tu mamy w ogóle More Than Glow Highlighter. Odcień ja miałam zero dziesięć, Ultimate Platinum Glaze. Bardzo fajny produkt. Myślę, że jeszcze kiedyś wrócę. Serdecznie Wam polecam, bo niska cena, a pięknie mieniący się policzek. Jeśli chodzi o takich moich ulubieńców, to oczywiście kredka do brwi. Zużyłam kolejne opakowanie kredki, do których notorycznie wracam, czyli Claresa Browmace. Ja mam w odcieniu zero dwa Medium Brown. Za kolor kocham, mam ją teraz też na brwiach. Zrobiłam zapas nie wiem ilu tam sztuk, chyba ze trzech. Otworzyłam kolejne opakowanie, bardzo, bardzo lubię. Gdybym się miała już naprawdę do czegoś przyczepić, to jest też fajna szczoteczka, do czegoś przyczepić, to że mm, jest dosyć delikatna kredka. Przy rysowaniu nie ma problemu, ale jak Wam opakowanie spadnie, to jest szansa, że Wam się kredka złamie tam w środku. Więc na co tylko jedyne uczulam i zwracam uwagę. Skoro jesteśmy przy filmie Claresa, to jeszcze Sugar Powder, mamy ten tusz do rzęs, który oczywiście też zużyłam i używałam po jeszcze dacie przydatności. Przyznaję się bez bicia. Volume and More chyba, Sugar, Sugar Powder w każdym razie we współpracy z Klaudią Cukier-Puder i Claresą tusz. Paletka mi się nie sprawdziła, ale tusz był naprawdę bardzo fajny, zacny, mogę powiedzieć zarówno do górnych, jak i do dolnych rzęs, a to się nie zawsze zdarza, bo szczoteczka była raczej taka mała. Szczoteczka jest silikonowa, jest gibka, także naprawdę tusz taki codzienny. Może on Wam nie zrobi wachlarza na tych oczach, ale naprawdę bardzo, bardzo dobry, bardzo lubię, ładnie rozdziela, super się utrzymywał, także mogę Wam polecić. Kolejny tusz, który zużyłam i w nim byłam zakochana i to po prostu była petarda, to jest firma Pupa, tak? Klaps, klaps, Vamp Forever, no rewelacyjny tusz. Nie sądziłam, że tak polubię się z tuszem, który Jest jak dla mnie z wyższej półki cenowej, ale nie o to w tym chodzi, który, nie mogę teraz otworzyć, ma standardową szczoteczkę, bo on, moi drodzy, nie ma już szczoteczki silikonowej, tylko z takiego normalnego włosia. Nie jest to giętka szczoteczka, ona jest też taka, wiecie, spiralo, spiralka można powiedzieć, natomiast on robił efekt faktycznie Hollywood, żony Hollywood, czy jakkolwiek to się tam nazywa. Serdecznie Wam polecam na większe wyjścia, ale dla mnie też na co dzień do nagrywek. W każdym razie, no naprawdę, jakieś wesela, śluby, cokolwiek, wyjścia po prostu do pracy, wow, to robi efekt wow. Tylko makijaż buzi i ten tusz i wyglądacie jak miliony monet, serio. E, firma Claresa, o jeszcze jednej rzeczy zapomniałam, zużyłam oczywiście też So Muchy, ten ich stick. E, teoretycznie to jest korektor, ale oczywiście w takim ciemnym odcieniu, bo tu mamy zero cztery. Contouring, czyli nawet tu producent mówi, że to jest stick do konturowania, czyli bronzer, bardzo fajnie mi się sprawdzał. Bardzo fajny kolor, chociaż myślę, że jeszcze ten jaśniejszy pewnie byłby lepszy, bo też wypuścili jaśniejszy odcień. Tu mamy zero cztery, tak jak powiedziałam, a jeszcze jest chyba trzy i pół, nie testowałam, mm, ponieważ on jest fajny, kiedy jesteśmy opalone albo mamy śniadą karnację, bo jest troszeczkę taki, wiecie, ciepłe. No jest, ale ja lubię ciepłe odcienie. Natomiast bardzo fajnie mi się sprawdził, jest w sticku, więc wygodny, mało miejsca zajmuje, fajnie się aplikuje, sunie jak masełko, pięknie się blenduje. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o kolorówkę, to mamy Revolution Super Size Conceal and Define, czyli mamy ten korektor pod oczy, to jest moje kolejne opakowanie C sześć. Jedyne co, nie wiem, kiedyś zrobiłam zapasy tego korektora, jeszcze mi zostały. Nie jest to korektor, do którego chyba jakoś specjalnie będę wracać. Z tego względu, że on ma dosyć chemiczny zapach, taki mocny. I powiem Wam, że czasami spotkałam się z tym, że, że go czułam, że go mam. Pod okiem niby wyglądowo się sprawdzał, chociaż jest to bardzo od, od, jasny odcień, nie wiem czy za jasnego, nie kupiłam. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś niedoskonałości, nie do końca, bo wtedy mam wrażenie, że on troszeczkę mi tą cerę zapychał. E, więc no, ja czasem lubię, jeżeli na przykład robię taki make-up no make-up na co dzień, albo na przykład mam S P F z kolorem, to dodać sobie tylko korektor na środkową partię twarzy. Z tym korektorem raczej by to nie przeszło, nie tylko pod kątem kolorystycznym, ale właśnie pod kątem takiego zapychania buzi. Także tak jak mówię, tu mam takie mm, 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 nie jest to bubel, ale nie jest to w ogóle ulubieniec, także czy bym Wam polecała? Yy, nie, myślę, że spokojnie można znaleźć inne, fajniejsze korektory na rynku i to też polskim. Dobrze, kochani, to już był cały odcinek, to było całe denko, także ja się teraz zabieram za sprzątanie, a mój mąż za wyrzucenie śmieci. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, to oczywiście kciuki w górę mile widziane. Jeżeli tutaj mnie jeszcze nie obserwujecie, to będzie mi szalenie miło. Jeżeli klikniecie, będzie Was więcej, może dobijemy do tych dwóch tysięcy obserwujących, a jeżeli masz tylko konto na Instagramie, to też zachęcam Cię do zaobserwowania mojego profilu, ponieważ tam jestem częściej i staram się dawać jak najwięcej smaczków. Natomiast, żeby Ci nie było przykro, jeżeli nie masz konta na Insta i nie chcesz go zakładać, to tutaj w shortach też zapraszam do właśnie tej relacji zakładki shorts. Staram się na Instagramie, na Instagramie, na YouTubie również zapodawać te materiały, przynajmniej co któreś, które na Instagramie się pojawiają, żeby nie było Wam smutno i żeby gdzieś być tutaj wierna mojej publiczności. Dziękuję Wam bardzo już na dzisiaj. Ściskam, życzę miłego letniego dnia. Buźka, pa pa!